Dlaczego bycie w tu i teraz jest ważne w manifestacji, w kreacji naszej rzeczywistości? Ty jesteś kreatorem, ty jesteś tym Bogiem, jakkolwiek to czujesz, ok? I teraz wyobraź sobie, że jest twoja energia. Ale jeżeli ciebie nie ma w tym momencie, w pełni, to nie ma twojej energii kreującej w tym momencie w pełni, a kreujesz tylko z tu i teraz, tylko z tu i teraz. Jeżeli twoja uwaga, a co za tym idzie energia, jest rozsiana między wczorajsze problemy, jutrzejsze wyzwania, zamartwianie się, co będzie za miesiąc, przypominanie sobie tego, co było rok temu, myślenie o tym, co było pół godziny temu i co będzie za trzy minuty, nie jesteś w tu i teraz. Twoje skupienie nie jest w tu i teraz, a więc twoja pełna energia i tak naprawdę świadomość tego kreatora, a co za tym idzie, czysta kreacja, nie ma, nie ma i tu. Więc kiedy będziesz w tu i teraz, kiedy zatopisz się w tym momencie, kiedy będziesz obecna w sobie, w sobie, w tu i teraz, nie w przeszłości, nie w przyszłości, cała twoja energia, cała twoja moc będzie zaangażowana w tym właśnie momencie, czyli w jedynym momencie, z którego kreujesz. Kreujesz tylko w tu i teraz. Jeżeli ciebie nie ma w tu i teraz, to jak ty, jak ty chcesz kreować? Dlatego często w kontekście nawet y, tej takiej natychmiastowej manifestacji, o której niektórzy ludzie mówią, to, co wielu ludzi próbuje robić medytacjami, afirmacjami, to właśnie osadzać się w tu i teraz i dosłownie wchodzić w tą pełną moc kreacji. I dlatego potem dzieją się cuda.